Cześć, witajcie po raz kolejny. E, tutaj właśnie teraz przenieśliśmy się do Kazika.
No cześć.
Przywitaj się.
Siema, siema.
A, przywitałeś się już przed chwilą, no to po co dwa razy się witasz, no?
No, no lubię dwa razy.
Lubisz. I ogólnie teraz jesteśmy my w John Deere y, y, sześć jeden zero pięć R, tylko nie R, tylko R, Y, R, pisane przez R.
Ry.
Y, I jeżeli w ogóle chcecie więcej zobaczyć tego Jonnera,
Miłosz też.
więcej z tego John Deere'a, to zapraszamy do Kazia, tam, tam więcej jest właśnie y, pokazane z tego John Deere'a. Cześć.
Folia się skończyła.
No ale jest już następna.
Folia, patrz.
Folia się skończyła.
Folia się skończyła. Za słabo zamknął. Mocniej zamknął.
To boska.
Co to się stanęło? Folia się skończyła. No trzaskają tymi drzwiami, jakby to siobi. Yy, I Kaziu, a co tu, mogę na chwilę do góry? Nie no, nie no, nie, nie, bo chciałem właśnie jak...
Możesz. Możesz.
Chciałem, to ja to chuj. A co to za dwa masz? Dwa takie tutaj pisze, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery.
Biegi.
O, kamizelka, to prawilny pan jedzie, pochwalony.
Dobry.
I co, Kaziu, możesz powiedzieć o tym John Deere'ze?
No co, no wożę się pomalu. Pomalu, bo pomalu, bo szybciej się nie da w, w lucerny. Zapnij się, bo właśnie y, wypadki częstą rzeczą. W ogóle patrz, na przykład tak można zrobić, o.
O kurwa, jakby ciągnął. No, poczekaj, pas.
Mo, y, poczęstuję cię, może masz ochotę. Y, nie, re, nie reklamujmy.
Nie reklamuj mnie, patrz, co, co tu, a tu masz na herbaty schowek?
Nie, to w tą stronę. Tu mam Miłosza aparat.
No proszę was bardzo.
Selfie sobie zrobimy jego aparatem później.
I po, czemu, Kaziu, ładujesz tutaj tym?
Um, bo osiemdziesiątka za słabo.
A słabo.
Za słabo i teraz muszę ty.
A tutaj jak klikniesz to, to taki zając wypierdala w kabinie, czy nie? A tutaj taki, a żółw? Nie? A. Myślałem, że taki masz całe zwierzę jest tutaj.
Nie, tylko zajączka to ją mam w domku. A żółwia miałem kiedyś, nawet dwa. A nie mam.
W ogóle Kaziu też... O jest! Wozi ze sobą szczotkę do mycia zębów. Pan zaprezentuj, jak się...
Właśnie pierdolę. Do czesania włosów. Kurwa, ją jebany na ryju cały.
Tutaj tak. Cieszę się, Kaziu, tym. Jak najbardziej.
Po jajkach.
Ale masz ręczny ten hydrauliczny?
Nie, coś tylko.
Nie? Nie hydrauliczny?
I patrz, nawet puszcza. Taki chujowy, patrz.
Ty to masz wałek, to żółty?
No.
Śmieszny taki.
Tylko że pierwszego muszę tu włączyć w tych ustawieniach, bo jest teraz wyłączony. pięćset czterdzieści to jest na tysiąc osiemset obrotów.
Ja.
pięćset czterdzieści Eco to jest na tysiąc sześćset, coś takiego.
Ja. O kurwa.
Chyba jeszcze nie nagrywałeś w nim, co?
Nie. Kurwa, ty dla dzieciaka masz ten alfabet, cały tabliczkę tego.
No, jakby, jakby ktoś nie umiał dotykać, to musi klikać.
A, B, C, a co, co to jest? A co to jest to A, B, C, D?
No to masz, załóżmy, jak wchodzisz w opcję.
No.
Patrz, opcję i masz na przykład tutaj A, B, C, D, E, F, G, no, no to tutaj są te konfiguracje.
No. No. To po chuj to jak palcem klikasz?
Bo jeżeli ktoś ma gorszy monitor i nie kupiony dotykowy, bo ja siedziałem w John Deere u Krzyśka sto czterdzieści R, to miał ekran niedotykowy i wszystko napierdzielał tym. Patrz, tutaj ty.
No w sumie to też ciekawe.
No to jeden chuj.
Ale to też wystarczyły te dwa przyciski i też wszystko ogarniasz, patrz.
No tak.
Gdy chcesz, to se wchodzisz. O, zawieszenie.
No tak, żeby tylko było więcej pierdółek, to jest tak widzisz. Ma chyba teraz Kaziu podjeżdża. O! Tu za na przodzie widzę masz. Ty, a czemu zdrapałeś na naklejkę Amrolu?
Yy, odpadło.
Kaziu, co to odpierdalasz? A ile on ma koni?
sto pięć, ale będzie miał sto dwadzieścia sześć.
Chuja kurwa, sto pięć ma. Ma?
No.
Ma sto pięć? Jesz, jadź! Jadź! Pa, ty, takiego, takiego Mati ma, pa, takiego ma. Ma, pa, nie, nie spojrzy się Mati, aby pokazał mu jakiego ma. Kurwa, we, weź się Mati, ma, nie spojrzy się.
Nie będę trafił.
<laughs> Tak, takiego ma. I ogólnie, tak w ogóle to sobie owijamy. Owijamy sobie yy,
Mieszankę jęczmień,
mieszankę jęczmienno z jakimś innym zbożem.
yy, jęczmień, pszenżyto, lucerna yy, i coś podobnego do lucerna.
Lucernia. Lucernia.
Nie wiem, róż, luźnie ludzie mówią.
Lucernia. No wiem, że lucerna, ale dużo osób mówi lucernia. No i tak chuj mi weszło, nie? Kasiu, a tu masz bar, nie? To jak ja na przykład chcę hamburgera zamówić, to ten bar, ten?
Yy, to patrz, to płacisz tutaj albo cztery, masz dwie wersje, albo cztery, albo osiem e, złotych, czyli ta za osiem złotych.
Tak? A. A ty masz na kreskę już, tak? Bo to się na zielono pali.
No, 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 no na kreskę, no wiesz, John Deere'em się wożę, pieniędzy nie mam.
A kurwa. Ale gdzie na bogato mówię, ta, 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 to wskazówka od paliwa chyba nie działa, bo taka pełna, co?
Działa, tylko tak zalałem, że ona się blokuje na, załóżmy, jest tyle różnicy w baku i ona już jest pełna, co nie? A jak wlewasz jeszcze, no to wychodzi, że spalanie przez godzinę ma za frik. A tam w rzeczywistości ciągnie.
O Boże. A no czaję, czaję. Też ciekawie. Nie no, fajny. A tu masz też ten... Aha, to masz to tutaj, tylko masz tutaj też, tak?
No, tylko że tutaj, no jak w pługu czy w czymś, to tutaj operujesz, to już nie, nie łapiesz za dźwignię, tylko masz rewers.
No, a Kasia lubi łapać jeszcze tak wyprofilowana, jebana.
No i taka, taka idealna podręczka.
Gaz ręczny używasz?
Yy, w urce jedynie. No tak, to wszystko go tu pizga.
Pizga. No dobrze. A czemu masz zielony, zieloną wersję? Bo John Deere przecież nie wychodził w zielonych wersjach.
W czarnych. <laughs> Nie.
Nie, no, no, no serio pytam, czemu wziąłeś zielonego John Deere'a?
No jak nie w zielonych, nie w kurwiełkach.
O Kaziu.
Wolałbym wersję black, no ale niestety.
Wersję Black to ty masz gdzie indziej. <laughs>
Rozmiar black.
Co tu jeszcze? A na górze masz radio. Na kasety chyba jeszcze, nie?
Na płyty, no do dupy, na pędroka mi nie dali, skurwys.
No, no. Ale ma wejście na pendrive'a czy nie?
Nie, patrz, tu, tu właśnie ukradli, nie ma.
O, tak jak, jak zaślepka wygląda taka pendrive'a, nie?
No.
A na kartę S D też nie masz? O kurwa.
Nie.
No to faktycznie, tak na tą kartę chociażby było dobrze, nie? Klimatronik widzę pełny. A tam masz nawiew na jaja, na głowę. No rozumiem. Nie no, fajny John Deere, fajny.
Patrz, nam nam pomachali, to my im też pomachamy. My im też pomachamy. A, a co to jest na przykład o to? Kaziu.
Co?
To.
Nie wiem.
Nie wiesz co to jest?
Nie wiem, czemu to ma służyć.
Co to jest to, Kaziu?
Nie wiem, no nie wiem, po prostu nie wiem, no jest to takie gówno.
No, nie mów tak brzydko.
Najchętniej to bym wziął nożyk i to upierdzielił, ale nie wiem po co, no nie wiem.
Kaziu. Ale po coś to musi być.
Widocznie jestem za głupi, bo nie wiem.
A jak go się to tu gasi? Jak sześćdziesiąt gaz do góry podnosisz?
A, musisz ostro ciągnąć go. Ręcznie.
Jaka kombinacja, ty. Widzisz. Jeździ pronar, prasa unijna, no na pewno nie wiecie kto to jest, jest ze mną kaskader. Ale jest z nami też, no, no nie kto inny jak, no cześć Mateusz.
No hello!
O, witam cię serdecznie. Co tam u ciebie ciekawego słychać, Mateuszku?
Kurwa, ciepło.
Ciepło?
Do tego jeszcze
Powiedz mi, co ty tutaj dzisiaj robisz?
A pracuję.
Poczekaj, ja ci się tak przysiądę, poczekaj, nóżkę tylko sobie przewinę, o. I będzie... A powiedz, co prasujesz, Mateuszu?
Jęczmień taki wiesz.
Wiem.
Chujowy, ale kurwa uchuj.
Bo Kazia, nie? Bo Kazia, to ciekawy.
Ja.
A powiedz mi, Mateuszku, jak długo ty prasujesz?
Prawie dwie godziny.
Prawie dwie godziny.
A, pracuję to uhu. Ile? Pięć? Pięć lat?
Co?
Pięć lat pracuję tak ogólnie już chyba.
Matko Bosko, mówię. A czemu z tyłu ty masz taką prasę unijną?
A innej nie było lepszej za te pieniądze.
A, dobrze.
A widziałem to.
A, za zagiąłeś mnie, zagiąłeś.
<laughs>
Zagiąłeś.
W miarę cena i w miarę wydajność, więc.
Nie, no patrzę, że nawet to idzie jako tako, nie? Tak wolno wcale nie idzie w tej pracy.
Tu są grządki mniejsze, to się kupi, ale...
On nad rotorem jest, nie? To to
Na tamtym to bym się zajebał, kurwa.
No. Ale mówię ten, ile ona ma noży?
Nie wiem. dwanaście?
Już ty najechałeś?
Dwa.
A powiedz mi, a kiedy ty wiesz, że belka jest na przykład?
A tam mi patrz napierdala.
Co?
A.
A! A nie masz takiego pikadełka jak w farmingu?
Mam, to słyszało?
Gało? Nie słyszałem.
No nie słyszałem?
Kurwa, nie słyszałem.
No popatrz. Jak się tam obraca. O! Obkleił ci się jeden nóż, zobacz, tam, o, tam, widzisz, widzisz?
Wszystkie się obkleiły.
Pa, tam, taki, o, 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 teraz tak napierdala, widzisz? O! Gdyby nie ja, to byś nie zauważył.
To nie przeszkadza.
Ty tak w ogóle ile to ma koni, kurwa?
Co?
No, ile?
dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt pięć.
Kurwa, to wygląda przynajmniej na takie sto pięć, sto dziesięć, tak z daleka. Tak z daleka patrzę, mówię, kurwa.
Bym nie pogardził, jakby było.
Mówię, co on za pronara ma, nie? A powiedz mnie jeszcze, to jest prasa walcowa? Czy może krzesłowa, stołowa, jaka?
Walcowo, łańcuchowo.
Walcowa, łańcuchowa. Czyli jak masz taki łańcuszek na szyi, tak? To to tak, taki, taki większy jest tak tym, tak?
Tak, tak, tak. Z rurkami.
Tak. A, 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 popatrz. No to dobrze. No też ciekawie, nie?
Ale, ale siatką nawija.
Co?
Siatką napierdziela.
Światło. Nie no, ale wydajność chyba taka jako tako, nie?
A, to ciągnik, żeby był większy, to by szło, a tak to do chuja.
Co? Nie no, ale nie, nie jest źle, no.
Dwa razy nam się go zadusiło.
O. No ale w tamtym jęczmieniu tam kawałek było tego, nie? Znaczy ładny w sensie. Jak to patrzyłem wcześniej, to ładnie było. A powiedz mnie, a czemu ty musisz tą klapę z tyłu podnosić?
Po to nie leży, kurwa.
A bo to nie jest taka, że to samo wypluwa i od razu ci robi belkę następną?
Nie ma tak. A tam powiem, kurwa, kupił cztery takie.
Czyli to nie działa jak taka kotkująca, tak?
Nie?
Nie? Kurwa, no. A jo.
Bo fajnie by było.
Myślałem, że takie to wiesz, nowoczesne bardziej, nie? A tutaj co? Wiem tak, susza w chuj, nie? Nawet się siana kurwa, nie, siano stoi. Zobaczcie, bo się to nie niemożliwe. Jechał Kaziowi pszenicę. Mamy nagrane.
To nie, to nie Kazia.
To nie Kazia.
A. <laughs> Nie było tematu?
Trzymaj się, bo to szatan jest.
Ja się widzę to chatą. I no idzie. Ile to ci poleci? Ze cztery dychy? Nie no, cztery dychy nie.
Nie, trzydzieści pięć. Licznik źle pokazuje. Licznik zawsze pokazuje do chyba osiemnastu na godzinę.
O.
Chuj pierdolę.
Czyli osiemnaście na godzinę jedziemy.
Nie no, osiemnaście nie, trzydzieści pięć.
No, no, no tak, no ale no, licznik pokazuje osiemnaście.
Bezpieczna blokada rodzicielska, osiemnaście na
osiemnaście plus.